Zastanawiam się, czy w ogóle odważysz się odsłuchać tę historię do końca. No bo co nas najbardziej przeraża w creepypastach? Najlepsze opowiadania to te, które noszą znamiona autentyczności, które opowiadają o zwykłych ludziach, takich jak my. Ja osobiście najbardziej lubię, gdy nie są też zbyt długie, więc i teraz nie zajmę ci dużo czasu. Schemat jest prosty. Czujemy niepokój czytając o zaginionym odcinku Simpsonów, bo wszyscy znamy ten serial i nigdy nie będziemy do końca pewni, czy makabryczny epizod został zmyślony przez autora historii, czy też istnieje naprawdę. Dostajemy gęsiej skórki słuchając melodyjki z cmentarnego miasteczka w grze o Pokemonach, bo przeczytaliśmy creepypastę na jej temat. Podobnie działają historie o duchach, mordercach i potworach. Te najlepsze stanowią autentyczne, podobno relacje ze stron internetowych typu 4chan, Reddit czy Wykop. Boimy się też czytając o tych strasznych sytuacjach, bo one równie dobrze mogą przydarzyć się też nam. Dobra creepypasta powinna zaburzyć twoje poczucie bezpieczeństwa. Wyobraź sobie, że właśnie teraz, gdy to słuchasz, ktoś stoi za tobą, trzymając nóż w ręku i zaatakuje, gdy tylko zorientuje się, że dotarłeś do tego fragmentu. Nikogo tam nie ma, prawda? Ale nawet jeśli się nie odwróciłeś, to odsłuchanie tego zdania sprawiło, że poczułeś taką potrzebę. Straszne historie przyprawiają ludzi o irracjonalne nawyki. Bez tych wszystkich okropieństw, które przeczytałeś, twój mózg nie założyłby teraz, że ktoś właśnie stoi pod twoimi drzwiami i wykrzywia twarz w groteskowym uśmiechu. Na pewno nie zaszkodzi spojrzeć przez wizjer i upewnić się, że korytarz jest pusty. A skoro już mówimy o spoglądaniu na ciemną klatkę schodową, to przyznam, że ja sam boję się tej czynności. W każdej chwili ktoś lub coś może zapalić światło, skazując mnie na widok, który na zawsze spieprzy mi psychikę. Creepypasty nierzadko nakazują tworzyć z pozoru absurdalne scenariusze. Dlaczego niby miałbyś wmawiać sobie, że ten film jest ostatnim, jaki w życiu obejrzysz? To szalenie mało prawdopodobne, że gdy tylko odsłuchasz ostatnie słowo, za twoimi plecami pojawi się mała dziewczynka pozbawiona oczu, która skręci ci kark. Czytanie strasznej historii wzmaga twoją czujność, czyniąc cię też znacznie bardziej podatnym na wszelkie bodźce. Gdyby właśnie teraz wydarzyło się coś strasznego, na przykład gdyby do twojego pokoju wolnym krokiem wszedł łysy facet z baseballem w ręku, to chyba dostałbyś zawału.
A co ze straszakami? Można dorobić się prawdziwej paranoi. No bo przecież każdy filmik na YouTube mógłby zostać przerobiony przez jakiegoś trolla. W każdej chwili na twoim ekranie może się pojawić przerażająca twarz wraz z towarzyszącym jej przerażającym krzykiem. To może się stać dosłownie w każdej chwili. Przecież możesz mieć wirusa lub inne złośliwe oprogramowanie. Byle trojan może ci zgotować traumę do końca życia. A co dopiero taki portal jak strasznehistorie.pl. Wystarczy prosty skrypt, dostosowany do czasu, jaki średnio zajmuje czytelnikowi dotarcie do danej części tekstu i w każdej chwili może wyskoczyć jump screen. A może to stanie się, kiedy zjedziesz na dół, aby sprawdzić komentarze. Tak naprawdę to może wydarzyć się w każdej chwili. Pamiętaj o tym. A kiedy następnym razem obudzisz się w środku nocy z potrzebą pójścia do łazienki i zobaczysz po drodze któregoś z domowników stojącego w ciemności plecami do ciebie, nie próbuj do niego podchodzić. I najważniejsze, on zawsze wie, kiedy nie śpisz. Nawet jeśli nie napisał tego na ścianie.